Licheń jest znany jako jedno z najbardziej ważnych sanktuariów w Polsce. Ustępuje tylko Jasnej Górze i Sanktuarium Miłosierdzia w Krakowie Łagiewnikach. Według wierzeń w Licheniu, a dokładniej w znajdującym się dwa kilometry dalej Lesie Grąblińskim, miały miejsce objawienia maryjne. Pierwszym wizjonerem był umierający żołnierz Tomasz Kłosowski, któremu Maryja obiecała uzdrowienie. W zamian prosiła o odnalezienie i umieszczenie w tym miejscu jej wizerunku. Stało się tak w roku tysiąc osiemset czterdziestym czwartym. Kilka lat później pasterz Mikołaj Sikatka także w tym miejscu widział Matkę Bożą. Prosiła ona o wzywanie ludzi do nawrócenia. Przepowiadała jako karę za grzechy ciężką chorobę, a kto przyjdzie i pomodli się pod jej wizerunkiem, zostanie uzdrowiony. Oficjalnie Kościół nigdy tych objawień nie potwierdził. Jednakże spełnione przepowiednie sprawiły, że w tym miejscu coraz bardziej rozwijał się kult Matki Bożej. Wraz z wzrostem tego kultu, na życzenie miejscowego biskupa w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym drugim wizerunek Matki Bożej został przeniesiony do pobliskiego Lichenia i został umieszczony w kościele. Najpierw w kościele Matki Bożej Częstochowskiej, a nieco później w nowo konsekrowanym kościele Świętej Doroty. Z biegiem czasu rosła liczba zgłaszanych tutaj niezwykłych uzdrowień. Wśród znanych osobistości przybywających tutaj na pielgrzymkę był także prymas Polski kardynał Stefan Wyszyński, który koronował wizerunek Matki Bożej w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym.
Bardzo szybko kościół Świętej Doroty stał się zbyt mały, aby pomieścić wszystkich przybywających tutaj pielgrzymów. Dlatego powstał pomysł utworzenia w tym miejscu wielkiej bazyliki, która mogłaby pomieścić jednocześnie mnóstwo ludzi. Autorką projektu została Barbara Bielecka. Świątynia jest pięcionawowa z transeptem. Wzniesiona została na planie krzyża. Do jej wnętrza prowadzą trzydzieści trzy stopnie, czyli tyle, ile wynosiła liczba lat życia Chrystusa na ziemi. Okien w kościele znajdziecie trzysta sześćdziesiąt pięć, a drzwi pięćdziesiąt dwa, więc tak jak dni i tygodni w roku. Nie jest tu także przypadkowa liczba kolumn, a mianowicie dwanaście, czyli nie tylko tyle, ile miesięcy, ale również apostołów. Tutejsze organy także są największe w Polsce, a kopuła ma dwadzieścia pięć metrów średnicy i czterdzieści pięć metrów wysokości. Powierzchnia całego kościoła to dwadzieścia trzy tysiące metrów kwadratowych, jej długość sto trzydzieści dziewięć metrów, a szerokość transeptu sto czterdzieści cztery metry. Nawa główna ma wysokość czterdzieści cztery metry. Obok głównego kościoła w sześćdziesięciopięciometrowej dzwonnicy znajduje się największy w Polsce dzwon Maryja Bogurodzica. Natomiast wysoka wieża wznosi się na wysokość stu czterdziestu jeden metrów. Można wjechać na nią windą, by podziwiać z wysokości całą okolicę. Pod ziemią bazyliki znajdują się także kaplice. Najstarsza z nich nazywa się Kaplicą Świętej Trójcy. W jednej z tych kaplic znajdują się też pamiątki po wizycie Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, który był w Licheniu w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym.
W Licheniu istnieje też możliwość zobaczyć apartamenty, w których mieszkał papież podczas swojego tutejszego pobytu. Całe sanktuarium ma powierzchnię osiemdziesięciu pięciu hektarów. Stoi tu mnóstwo przeróżnych kaplic, kapliczek, rzeźb, pomników i innych ciekawostek. Warto wejść do kaplicy Krzyża Świętego, aby między innymi przeczytać ciekawą historię pewnego krucyfiksu. Niezwykła jest również tutejsza droga krzyżowa, gdzie obok znanych Wam wszystkich stacji znajdziecie też niewielkie kaplice, a w nich na przykład modlitwę Pana Jezusa w Ogrójcu, także kapliczkę pokutującej świętej Marii Magdaleny i jeszcze kilka innych. Na terenie sanktuarium w Licheniu znajdziecie całkiem sporo miejsc noclegowych i punktów gastronomicznych. Pięknie dziękuję za uwagę. Zapraszam na następne turystyczne propozycje.